Niedziela w Pruszczu Gdańskim minęła pod znakiem tańca. W hali sportowej ZSO znakomicie bawiliśmy się w ramach Grand Prix Polski Ekstraklasa, trzeci bursztynowy ogólnopolski turniej tańca sportowego.
Bawimy się świetnie, jest wysoki poziom, wspaniałe pary. Trzeba tylko podziwiać tych ludzi, że tak dużo pracy włożyli w trening i to właśnie widać dzisiaj. Jesteśmy współorganizatorem tej imprezy, jesteśmy dumni. Turniej cieszy się dużą popularnością. Jeżeli tylko sił starczy pani Sylwii na organizację, to my również ze swej strony dołożymy wszystkich starań i już zapraszamy za rok na kolejny turniej.
Przede wszystkim to jest piękna impreza. Trzeba przyznać, że ten trzeci turniej pokazuje nam, że frekwencja jest coraz wyższa, no i poziom jest coraz wyższy. Z ogromną radością patrzy się na te maluchy, które tańczą, ale rzeczywiście i gala wieczorna, która pokazuje absolutną klasę taneczną. Widać chociażby na rozgrzewkach, jak ci ludzie, którzy tutaj tańczą, przygotowują się i oddają całą energię podczas tego turnieju.
Droga do sukcesu wymaga wielu poświęceń i godzin treningów.
W tym tygodniu przycisnęliśmy jeszcze mocniej, że generalnie na sali nie byliśmy tylko w czwartek. Zdobyliśmy nową klasę i generalnie turniej oceniam na bardzo udany.
Dla nas taniec jest całym życiem, bo cały czas wolny poświęcamy na to, żeby trenować, żeby robić jak najlepsze wyniki. Każda para stara się zrobić swoje 100% i potem parkiet to weryfikuje.
Tak. Trzeba zatańczyć jak najlepiej się umie. I to jest praca tancerzy.
Dokładnie.
Na pochwały zasługuje wysoki poziom i znakomita organizacja turnieju.
Organizatorzy w województwie pomorskim, warmińsko-mazurskim, kujawsko-pomorskim to są jedni z lepszych organizatorów dbających o bezpieczeństwo, o jakość imprezy, oprawę muzyczną, oprawę świetlną, wystrój, a to sprawia, że ten klimat, atmosfera, możliwości prezentacji są lepsze, czucie parkietu przez zawodników, kibice dopisują. To jest potrzebne dla wszystkich par sportowych.
Turniej bardzo dobrze przygotowany, naprawdę jestem tu zadowolona, że tutaj jestem.
Bardzo dużo zawodników i naprawdę od najmłodszych kategorii do najstarszych wszyscy są świetnie przygotowani.
Duża frekwencja na trybunach, jak i listach startowych pokazuje, że tak znakomicie zorganizowanych imprez mogłoby być jeszcze więcej.
Jak najbardziej więcej. Dzieje się coś innego, nie jest to typowy sport, gdzie widzimy go na każdym kroku, także jest to coś innego. Jest możliwość spędzenia tego wolnego czasu w inny sposób.
Zgłosiło się aż 250 par. Jesteśmy bardzo zadowoleni z wysokiego poziomu par, które nas zaszczyciły tutaj w Pruszczu. Jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z burmistrzem miasta Pruszcza Gdańskiego, z Urzędem Miasta. I mi się wydaje, że ta impreza, bo to już jest trzeci turniej ogólnopolski, w tym roku Grand Prix Polski, będzie kontynuowany i na stałe się zapisze w grafik imprez tegoż miasta.
Z przyjemnością oglądało się, jak pary walczyły o zwycięstwo, ale jeszcze bardziej cieszy, że uczestnicy pamiętają, że równie ważna jest dobra zabawa.
W tańcu bardzo ważne nie jest tylko konkurencja, ale też zabawa, żeby dobrze się bawić, a nie tylko wygrywać. Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy!
Również pozdrawiamy i dziękujemy, że mogliśmy być na tak wyjątkowym turnieju. Gratulujemy wszystkim uczestnikom, a organizatorom życzymy kolejnych, równie udanych edycji.
Polecamy również zobaczyć obchody Święta Konstytucji 3 maja w Pruszczu Gdańskim oraz Pruszcz Gdański efektownie świętuje 15-lecie Polski w Unii Europejskiej. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.